Cześć! Witam Cię po raz kolejny na swoim kanale Łowca Animatorów. Ja nazywam się Ewelina Rusnak i prowadzę ten projekt po to, aby dzielić się swoją wiedzą z Tobą na temat właśnie budowania zespołów animacji, zarządzania pracowni- pracownikami, budowania, pogłębiania swoich kompetencji liderskich, ale także różnych innych aspektów związanych z zatrudnianiem współpracowników. Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o takiej ważnej kwestii, o której y, można łatwo zapomnieć, jeżeli chodzi o budowanie zespołu i jakby wspomaganie tych relacji między y, zespołem, ponieważ y, ważną rzeczą jest to, by zespół ze sobą był zgrany, by był jednym teamem, by y, jego członkowie chcieli grać do tej samej bramki, żeby się wzajemnie wspierali. To jest niezwykle ważne, zwłaszcza w animacji, gdzie nieraz są różnego rodzaju wypadki losowe, ktoś się czasem rozchoruje, kogoś trzeba zastąpić na animacji i wtedy taki zgrany team pozwala na szybką reakcję w tego typu sytuacjach, gdzie ty jako lider i właściciel firmy nie zostajesz na lodzie i jesteś po prostu rzetelny w stosunku do swoich klientów. Taką właśnie rzeczą, którą, o której możesz zapomnieć, której możesz nie zauważyć, to jest hodowanie w swoim teamie animacyjnej świętej krowy. O co chodzi? Bardzo często um, zdarza się tak, zwłaszcza na przykład, gdy e, zaczynasz e, jakby budowanie swojego zespołu e, i e, zaczynasz swoją współpracę na przykład od współpracy ze swoimi przyjaciółmi, koleżankami, e, siostrą e, czy jakimkolwiek członkiem rodziny. Ważne jest i tak, ja bym nie powiedziała, że żeby tego nie robić, bo czasem, bo to po prostu, to też może być fajna relacja i yy, może to grać. Natomiast bardzo często yy, nie oddzielasz tak, tej relacji, relacji prywatnej od relacji zawodowej i pojawia się właśnie przestrzeń do tego, żeby wyhodowała Ci się animacyjna święta krowa. Niekoniecznie to też musi być członek rodziny albo koleżanka, może być to ktoś z teamu, kto po prostu przekracza pewne granice i nadużywa waszej relacji, bo być może na przykład z sobą dobrze współpracuje, czuje się pewnie, wie, jakie ma znaczenie w firmie i tak dalej, i tak dalej. Um, Czym to może zagrażać taka animacyjna święta krowa?
Może zagrażać tym, tym właśnie, że pozostali współpracownicy będą czuć zgrzyt. I może o tym nie będą mówić, ale będzie to widać w relacjach, że nie będą chcieli się czasem poświęcić dla firmy, że nie będą chcieli czasem wziąć yy, na przykład zlecenia, jeżeli ktoś się yy, rozchoruje, że będą się czuć niedowartościowani i też nie będą Ciebie traktować jako autorytet. Animacyjna święta krowa to taka osoba, która właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, przekracza pewne granice, nadużywa relacji, em, macie na przykład jakieś wspólne zasady e, i ona tych zasad się nie trzyma, ale ty też na to nie reagujesz, bo na przykład sobie myślisz, kurczę, no ona jest dobrą animatorką, e, no jak jej zwrócę uwagę, to boję się na przykład, że ode mnie odejdzie, a nie chciałabym e, kogoś takiego stracić. E, no i tutaj jakby się pojawia e, takie błędne koło. Jedną rzecz, którą musisz na pewno wiedzieć, to nie ma ludzi niezastąpionych. E, dobry animator czy rewelacyjny animator na wysokim poziomie nie zastąpi Ci dobrego współpracownika, który trzyma się zasad, który jakby szanuje Twoje granice, traktuje Cię jako autorytet i przede wszystkim współgra z innymi członkami teamu. Tutaj też pojawia się taka moja rada, żeby generalnie ustalić pewne zasady Waszej współpracy. Czyli na przykład, żeby nie było takiej sytuacji, że na przykład jednej osobie zawozisz sprzęt, bo nie wiem, nie ma samochodu i się nad nią litujesz i jakby chcesz, żeby chodziła na animację, e, więc jakby idziesz jej na rękę, a drugiej osobie ka- każesz po ten sprzęt przyjeżdżać. Twoi członkowie teamu muszą się czuć równi wobec Twojego prawa, bo inaczej nigdy nad nimi nie zapanujesz i nigdy to nie będzie działało jak dobrze naoliwiona maszyna. U mnie zasady w firmie zaczęły się pojawiać stopniowo. Tak? O, ja od początku nie wiedziałam, że muszę wprowadzić jakieś zasady. Zazwyczaj wyzwalały, powstawanie różnych zasad wyzwalały jakieś sytuacje kryzysowe, gdy właśnie ktoś coś zrobił, a ja nie do końca chciałam, żeby w taki sposób się moi współpracownicy zachowywali. W tym momencie na przykład jesteśmy na etapie tworzenia kodeksu honorowego, o którym powiem Ci więcej później, bo jakby dużo takiej wiedzy teoretycznej na ten temat mam, natomiast chciałabym już o tym mówić w momencie, jak to u nas wejdzie w praktyce. Na ten moment, jeżeli nie masz żadnych zasad, to jak to stwórz. Takie, które w tym momencie wydają Ci się ważne, takie, które Ci się wydają właściwe. Z czasem do tych zasad możesz coś dodawać. Ja na przykład robię tak, że jeżeli widzę jakiś problem i wprowadzam zasadę, ogłaszam ją i mówię, że obowiązuje od dnia następnego. Nigdy też nie, jakby nie rozliczam kogoś z, z tego, co się stało wcześniej, tak? Czyli na przykład um, Animatorki y, przyjeżdżają na animację y, na pięć minut przed animacją i, i po prostu y, to mi nie odpowiada. Y, a zwłaszcza po ostatniej animacji, gdy na przykład klient mi na to zwrócił uwagę, to ja wtedy już tej osoby nie rozliczam z tego, że słuchaj, ty się przyjechałaś pięć minut przed animacją, nie wiem, musimy to jakoś dogadać, musisz ponieść jakieś konsekwencje, tylko mówię oficjalnie, dziewczyny, wprowadzam taką zasadę, ona nas, y, obowiązuje od dnia następnego i tyle. Nie możesz też rozliczać swoich współpracowników od tego, co się dzieje w twojej głowie, a co nie zostało powiedziane y, dokładnie, wyraźnie i tak, żeby każdy o tym usłyszał. Wracając jeszcze do animacyjnych świętych krów. Czy jeżeli się już taka pojawiła, to czy ma się poprowadzić na rzeź? Nie. Ale musisz tą relację ustawić, porozmawiać, powiedzieć i trzymać się zasad i też pilnować, żeby ta osoba trzymała się zasad i, i wyciągać konsekwencje, gdy tego nie robi. Inaczej, jeżeli będziesz zamiatać yy, ciągle takie sytuacje pod dywan, bo na przykład jest to twoja siostra, no to yy, niestety, ale wróżę po prostu szybki rozpad tego teamu. To tyle na dzisiaj. Subskrybuj tej, ten kanał, daj e, łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało. Zapraszam Cię na profil facebookowy Łowca Animatorów i do grupy, bo już w przyszłym tygodniu, to jest właśnie dwudziestego trzeciego stycznia, w czwartek, odbędzie się kolejny live, w którym powiem, jak budować misję, wizję zespołu, jak w ogóle wyznaczyć pewne wartości, tak żeby Twoi współpracownicy poczuli, czy to jest miejsce dla nich, czy nie. Życzę Ci dobrego dnia. Do usłyszenia.